Siemano moi drodzy, yy, mamy trzynastego marca dwudziestego roku. Yy, jest smutny okres, ponieważ jak wiecie panuje ten cały koronawirus, ludzie szaleją i tak dalej. Wielu e, sprzedawców, i to zwrócił mi uwagę jeden z moich widzów, za co dziękuję, e, z dwunastego na trzynastego, czyli z wczoraj na dziś, z tego co wiem, wzrosła cena amunicji do naszego H D R pięćdziesiąt, e, amunicji gumowej, gumowo-metalowej, e, wzrosła o pięć złotych, czyli w przypadku kul gumowych jest to dwadzieścia pięć procent ceny, w przypadku kul gumowo-metalowych dwadzieścia procent ceny. Więc całkiem sporo. Wielu ludzi cierpi, ludzka natura jest taka, że wszyscy panikują, ktoś weźmie kurwa banany, nie musi ich brać, ale je weźmie, no bo ona bierze, czy on, nie? Więc być może yy, mają taką nadzieję ci sprzedawcy, iż ludzie rzucą się również na kule yy, nagle do H D R pięćdziesiąt, aby bronić swoich yy, makaronów czy papierów toaletowych, nie? Także słuchajcie, tutaj z pomocą przychodzi moja nowa zabawka do H D R pięćdziesiąt, którą miałem okazję kupić jakiś czas temu z Niemiec przez niemiecki eBay. Jest to mianowicie Slugmaker pięćdziesiąt dwanaście. Za chwilę się mu przyjrzycie. Jest to fajny taki przyrząd do tworzenia amunicji, własnej amunicji przy użyciu gorącego kleju i różnych innych rzeczy, co już wpadnie do głowy. To wygląda w ten sposób. Niby nic, leciutkie, z aluminium. Mamy tu taki wypy-, wybijak, powiedzmy, no bo tu wkładamy przykładowo śrut B B lub inne kulki. Ja używam na przykład śrutu B B lub kulek osiem milimetrów. Planuję testować też cięższe kulki dziewięć i pół milimetra. Później jak to wszystko wyschnie, to tym wybijaczkiem wypychamy tą kulę z tej komory. I teraz tak, fajna sprawa, jest to dość drogie, kosztuje, nie wiem, około dwieście złotych powiedzmy, więc całkiem sporo jak na polskie realia. Jednak co jest nam do tego potrzebne, żeby produkować własną amunicję przy użyciu Slugmakera pięćdziesiąt dwanaście? Jest nam potrzebny pistolet na, do gorącego, do kleju, do gorącego kleju.
Wygląda on w ten sposób. Można kupić pistolet, jaki Wam się żywnie podoba, od dwudziestu do pięćdziesięciu złotych. Jak ktoś ma dużo hajsu i ochotę, może wydać i więcej. Grunt, żeby klej miał średnicę jedenastu milimetrów, ponieważ, yy, no jeżeli będzie ten cieńszy, to tylko się namęczycie. Jak ktoś będzie bardziej nerwowy, impulsywny, to raczej nie wytrzyma tego procesu i rzuci tym o ścianę, a to chyba nie o to chodzi. Także klej w okolicach dwudziestu złotych za całe opakowanie, to starczy na naprawdę duży zapas. Yy, no i co? Poczynimy te inwestycje. Warto kupić również, yy, śrut B B. Yy, można kupić różne inne rzeczy, można pakować tam ćwieki, jak ktoś ma ochotę, czy nawet gwoździa. To już kwestia, myślę, że wyobraźni i, i, i kreatywności. Natomiast ja użyłem, y, śrutu B B Golden Devils, y, oraz kulek stalowych osiem milimetrów. Y, teraz spójrzcie, to są kule, pierwszy sort, który zrobiłem. Y, są to kule z użyciem kleju białego oraz, e, właściwie przezroczystego, on się robi taki biały jak wyschnie, oraz czarnego. To już jest kwestia tylko koloru, niczym się to nie różni praktycznie oprócz koloru. Wiąże tak samo. Warto tylko zwrócić uwagę, aby, e, klej był dobrze rozgrzany, czyli poczekać te dziesięć minut, powiedzmy siedem może, no przynajmniej aż pistolet się rozgrzeje i wtedy zacząć kleić. E, I tak, te kuleczki, które mam, mają jeden śrut, e, B B po środku, one są lekkie dość, ważą około półtora grama. E, Kula gumowo-metalowa waży w okolicach dwóch i pół grama. To mogliście zobaczyć na moim wcześniejszym filmie, gdzie porównywałem kulę P D G pięćdziesiąt, czyli gumowo-metalowe standardowe, z tymi kulami policyjnymi, tak zwanymi pic na wodę. Moim zdaniem osobiście, to jest moje subiektywne zdanie, nie warto przepłacać, chociaż jeszcze ich nie testowałem, więc to również sprawdzimy. E, kule, gdzie widzicie sześć śrucin B B, ważą około dwa i pół, dwa przecinek sześć, dwa przecinek cztery, zależy jak ten klej się ułoży, więc są zbliżone do kul gumowo-metalowych, natomiast kuleczki osiem milimetrów zatopione w kleju ważą około dwa i dziewięć, trzy zero grama, yy, więc chcę jeszcze stestować kulki dziewięć i pół milimetra, wtedy pocisk będzie ważył około cztery gram, więc już całkiem sporo. Zasięg przez to będzie mniejszy, jednak w sytuacji realnej obrony bronimy się z odległości nie więcej niż pięć metrów. W tym przypadku takie kule mogą być najbardziej skuteczne. Jak już minie ten cały szał, rozumiecie, koronawirusa i, i tak dalej, będzie ładna pogoda, wyjdziemy na zewnątrz, sprawdzimy, jak te kule strzelają.
No i, i jakie robił spustoszenie. Sprawdzimy ponownie arbuza i coś jeszcze, to będzie niespodzianka na następny film. I teraz tak, moi drodzy, chcecie użyć H D R pięćdziesiąt, stworzyć własne kule. Yy, tutaj w Slugmakerze należy wziąć, nie wiem, patyczek do uszu, być może jakiś mały pędzelek, zamoczyć go delikatnie w oleju, żeby zrobić cieniutką warstwę w środku oleju, przez to klej nie będzie przylegał do Slugmakera. I tak, wkładamy tu śrut, sześć śrutów, kulkę, zatapiamy to klejem. Jak to wszystko fajnie wyschnie, mówią, że od razu można wsadzić do zimnej wody i to przyspiesza proces. Natomiast ja osobiście polecam, y, abyście pozwolili naturalnie wyschnąć, y, troszeczkę, aby ten klej przestygł, a dopiero po chwili go wsadzić w miseczkę z zimną wodą na chwilę i, i to będzie już praktycznie wszystko. Potem, y, ostrym skalpelkiem odcinamy resztki kleju z powierzchni Slugmakera, wypychamy wybijakiem i mamy kulę gotową, tak? Także jest trochę zabawy, jak ktoś ma wolny wieczór, może sobie zrobić zapas amunicji i, i sobie strzelać. Więc zapraszam do następnego filmu, jeśli chodzi o test strzelania z tej amunicji. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie, czy będzie fajna destrukcja. Natomiast y, co do modyfikacji. Y, szukałem, drążyłem, chciałem znaleźć różne sposoby, jak zmodyfikować H D R pięćdziesiąt, aby był mocniejszy i, i strzelał możliwie mocno i robił możliwie dużą krzywdę w przypadku, nie daj Boże, realnego zagrożenia. I moje wnioski są następujące. Mamy w Polsce wersję jedenaście jouli. W Niemczech mają wersję siedem i pół joula. Tam już robią zestawy różne, tak zwane tuningowe, gdzie mniej więcej w tym miejscu siedzi zawór, który reguluje ciśnienie gazu. Trzeba rozkręcić cały pistolet, wszystko rozbebeszać po, po kolei i zmienia się ten zaworek, zdejmuje się również zabezpieczenie jakieś i tak dalej. Z tym, że reklamują, że to ma niby szesnaście plus joula, tak? Po zastosowaniu tego zaworu, co jest oczywiście bzdurą. Widziałem na wielu testach, że czasami nie sięga to nawet jedenastu jouli, które mamy firmowo, fabrycznie w naszych H D R-ach. W związku z tym odpuszczam. To się robi tylko i wyłącznie w wersji siedem i pół joula, więc zapomnijcie o tym w Polsce. To taka jest moja propozycja. Optymalne wyjście to robienie własnej ciężkiej amunicji i, i to podczas testu, mam nadzieję, się potwierdzi. Jest jeszcze jedna opcja, gdzieś tam bodajże z Tajlandii da się zamówić dłuższą lufę, czyli też rozkręcamy rewolwer i wyjmujemy lufę fabryczną i wkładamy tą lufę dłuższą, tam jeszcze można przedłużki jakieś robić, cudawianki.
Wtedy być może to ma sens, ponieważ dłuższa lufa to jest lepsze prowadzenie pocisku, co za tym idzie lepsza celność i być może zasięg. To może zadziałać, na razie ja się w to bawić nie będę, nie mam takiej potrzeby, więc myślę, że optymalnym wyjściem tak na, na szybko będzie stworzenie własnej amunicji ze Slugmakerem pięćdziesiąt dwanaście. Naprawdę fajny sprzęt, widać, że jest dobry jakościowo, przychodzi zapakowany, zabezpieczony. Do tego jedenaście dżuli w zupełności nam wystarczy z fajnym pociskiem i można się bawić i nie daj Boże, jak trzeba, to się również bronić. E, zrobiłem sobie też zapasowy magazynek. Wygląda w ten sposób, gdzie wymiksowałem kule gumowo-metalowe z pieprzowymi. Prezentuje się to w ten sposób. Na zmianę, powiedzmy, pierwsza kula trafia oponenta gdzieś tam w cycę, dezorientuje go, druga kula pieprzowa się rozpryskuje i troszkę go, powiedzmy, łagodzi jego zapędy napastnicze. Nie wiem, mam nadzieję, że nie będę musiał tego stestować, ale zrobiłem sobie taki zestawik. Także słuchajcie, tyle o modyfikacjach. Jeżeli chcecie optymalnie sobie zrobić moc, warto zrobić te kuleczki osiem, dziewięć i pół milimetra, zalać klejem, to powinno robić robotę. I tyle. Chyba że chcecie bawić się w zamawianie z Tajlandii. Tam jest taka możliwość, na, na Facebooku jest grupa odnośnie H D R pięćdziesiąt, tam być może zna się, da się znaleźć takie informacje, więc słuchajcie. Do zobaczenia. Dziękuję, że byliście i co? Widzimy się teraz, jak pogoda się poprawi. Pandemia, mam nadzieję, jak najszybciej zniknie i będziemy mogli swobodnie się poruszać, strzelać i czuć się bezpiecznie. I tego sobie i Wam życzę. Salut!